Niemagister Zarzycki. W poprzednim odcinku ja pokazywałem Państwu dziurę w moście, który na szczęście został już prawidłowo zabezpieczony. Natomiast teraz pokażę Państwu dziurę w drodze. Jestem na takiej ścieżce rowerowej między Staszowem a Kurozwękami. To jest taka ścieżka rowerowa mająca długość tam powiedzmy parę kilometrów, 5-6. Ona została oddana do użytku niedawno, parę lat temu. Na pewno ten kawałek nie ma więcej niż 5 lat, na pewno sporo mniej, ja dokładnie nie pamiętam. Ja jestem taki trochę reporter amator, ja mogę to wszystko posprawdzać dokładnie, ale <clears throat> to nie jest aż tak istotne. Ta droga, no to jest taka ścieżka rowerowa, tutaj rzadko kto coś przejeżdża, akurat tak się złożyło, ja tutaj jestem już wiele minut, akurat jedzie jeden samochód, jak Państwo widzą, w jedną stronę tylko. Natomiast dziury już powstały w wielu, wielu miejscach, takie spore. Ta droga już była łatana, widać, że w innych miejscach też była łatana już. Ta dziura tutaj no, ma przynajmniej rok czasu. Dla mnie ona jest bardzo dokuczliwa, dlatego że jak wracam późno rowerem, ja często wracam późno tą ścieżką rowerową, to ona jest zupełnie niewidoczna po ciemku, bo tu nie ma oświetlenia. No i ona akurat jest na trasie przejazdu, więc jak ktoś w nią wpadnie, nie wie o niej po ciemku, no to się wywali albo sobie uszkodzi rower. Ja akurat wiem o niej, więc wiem, że tutaj trzeba akurat jechać no tak bardzo ostrożnie. Chociaż jak czasem się zamyślę, to naprawdę tylko jakaś opieka boska mnie tutaj ratuje przed wywaleniem się z dużą szybkością. No więc tak to tutaj jest. No akurat przejeżdża teraz drugi samochód, bo tutaj samochody też czasami jeżdżą, bo tutaj przy tej ścieżce jest parę domów, także ludzie tutaj mieszkają i oni akurat wracają z kościoła albo jadą do kościoła, bo to jest niedzielne takie przedpołudnie. No a propos tej dziury tutaj jeszcze, no wystarczyłoby za trzy łopaty no, asfaltu i byłby po problemie, no ale akurat tych trzech łopat tutaj brakuje, a jest parę takich dziur jeszcze tutaj po drodze. Ja rozmawiałem z pewnymi ludźmi, którzy na tym się trochę znają i oni mówili, że jak jakieś drogi są robione, to one mają jakiś okres gwarancji, tam pięcioletni bodajże, czy coś takiego. Więc po prostu prawdopodobnie wystarczyłoby zadzwonić do firmy, która tą ścieżkę robiła i po prostu ona w ramach gwarancji, bez żadnych kosztów ze strony gminy czy powiatu byłaby naprawiona, no ale tego telefonu ktoś nie wykonał. A ta dziura jest tutaj no, niebezpieczna, jak się jedzie rowerem, bo jak się jedzie po ciemku, mimo że się ma światełko włączone, to takiej dziury się nie dostrzeże, po prostu nie ma szansy. To trzeba to wiedzieć wcześniej, że ona tutaj jest. Nawet jak się jedzie za dnia, no też jak ktoś się zamyśli, no jedzie sobie, no jedzie, jedzie drogą, jedzie, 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 no to ona nagle dziura, no. <laughs> Jest problem. No nic, proszę Państwa, no ja te dziury różne w drogach tutaj będę wyszukiwał, różne takie dziury w całym. W tym mieście jest sporo takich dziur w całym, w różnych i mostach, i drogach, i ogrodzeniach, i zabezpieczeniach, barierkach, no i w wielu tematach. No, dla mnie najważniejszym tematem jest edukacja, więc to, że mamy zamkniętą tą świetlicę od 3 miesięcy, którą prowadziliśmy z wolontariuszami w liceum Wyszyńskiego, świetlicę Hades, no to jest największa dziura w całym. No ale nie mogę w kółko gadać o niej, ale o niej też coś jeszcze myślę, że dzisiaj nagram. A na razie pożegnam się z Państwem, pojadę dalej do Kurozwęk. Do widzenia.